Witam wszystkich bardzo serdecznie na briefingu prasowym Kongresu Nowej Prawicy Włocławek. Moje nazwisko Michał Czajkowski, rzecznik prasowy KNP Włocławek. Proszę Państwa, jak mawiał wybitny prozaik i publicysta Stefan Kisielewski, okrągłe rocznice są nonsensem, wynikają z przypadku stosowania systemu dziesiętnego. Dzisiaj jednak pozwoliliśmy sobie taką drobną, okrągłą rocznicę uczcić, ponieważ dzisiaj, czyli 10 listopada, swoje 65. urodziny obchodzi nasz umiłowany prezydent Andrzej Pałucki. Wiadomo, że wielkim nietaktem byłoby w dniu urodzin wypominać to, że 4300 ludzi uciekło z naszego miasta w czasie prezydentury, że zadłużenie wzrosło do ponad 350 milionów. Dlatego skupimy się dzisiaj na bardzo pozytywnym przekazie, na bardzo pozytywnych aspektach. Mamy dla prezydenta prezent urodzinowy, bo jesteśmy oczywiście komitetem, który gra z klasą, gra uczciwie. Proszę Państwa, najsłynniejszy symulator ekonomiczny SimCity miasta przyszłości. Mamy cichą nadzieję, że prezydent i desygnowani ludzie do kandydowania do Rady Miasta, zanim dotkną czegokolwiek w mieście, poćwiczą trochę na sucho. Wiadomo, trochę praktyki trzeba w życiu liznąć. Szanowni Państwo, działacze naszej sekcji młodzieżowej pozwolili sobie wyciągnąć drobną statystykę. Spośród prezydentów 50 największych miast w Polsce średnia wieku wynosi 55,8 roku. Dlatego wszyscy mamy niechybne wrażenie, że są to już ostatnie urodziny prezydenta jako prezydenta. A po 16 listopada radni Kongresu Nowej Prawicy będą budować właśnie takie miasto przyszłości. Proszę Państwa, powtarzam to jak slogan, Włocławek jest jeszcze do odratowania, dlatego mam nadzieję, że to miasto przyszłości będzie się już budować niedługo. Oddaję głos prezesowi KNP Włocławek, Christopherowi Reglińskiemu.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja chciałbym właśnie tak pozytywny ton nadać temu dniu. Rok 2014 to jest rok nowego pokolenia, rok zmian. Niedawno mieliśmy wybory w Stanach Zjednoczonych do Kongresu i do stanowych legislatur i padło kilka rekordów, jeśli chodzi o młodych kandydatów. W zachodniej Virginii 18-letnia Sarah Blair została najmłodszym ustawodawcą w USA. Natomiast w kongresie również pojawiają się nowe twarze. Pojawiła się 30-letnia pani Elise Stefanik.
która została również najmłodszą osobą wybraną do amerykańskiego kongresu i powoli staje się twarzą Partii Republikańskiej. Głosem nowego pokolenia w Polsce jest Kongres Nowej Prawicy. Świadczą o tym chociaż wyniki wyborów do Europarlamentu, w których w przedziale wiekowym od 18 do 25 lat partia Janusza Korwin-Mikke zdobyła około 28% głosów. Świadczą o tym również średnie wieków kandydatów do Rady Miasta we Włocławku. Średnia wieków Kongresu Nowej Prawicy to jest niecałe 30 lat. Czyli mamy ludzi młodych, spoza układów, z nowym spojrzeniem. Mamy również 40-50-latków młodych duchem, podróżujących po świecie, działających w branżach prywatnych i mających doświadczenie na wolnej konkurencji, a nie z urzędów. Także mamy ludzi i młodych, i młodych duchem, doświadczonych. Wczoraj mieliśmy, przepraszam, w sobotę mieliśmy spotkanie z włocławską młodzieżą. Sala była wypełniona do ostatniego miejsca. Młodzi ludzie oderwali się od komputerów, oderwali się od swoich zajęć w sobotę, przyszli posłuchać, co Nowa Prawica ma do powiedzenia, co ma im do zaproponowania. To pokazuje, że jesteśmy głosem nowego pokolenia, młodzi są z nami i uważamy, że nastaje nasz czas. Także mamy nadzieję, że następny prezydent będzie młodszy i że następna Rada Miasta będzie znacznie młodsza i że coś w tym mieście zacznie się zmieniać.
Ja od siebie dodam, że poza młodością w parze nasi kandydaci prezentują również kompetencje. Na pewno nie skończymy tak jak najmłodszy radny obecnej Rady Miasta, który jest tylko maszynką do podnoszenia ręki i do głosowania. I tym bardzo pozytywnym akcentem kończymy nasz briefing. Już bez blasku kamer pozwolimy sobie odwiedzić pana prezydenta, złożyć mu życzenia. W środku jest gra oraz list. Także dziękujemy ślicznie.
Dziękuję bardzo.